Inni sobie jakoś radzą. Lecz czy to prawda? Takie i podobne hasła mogą być krzywdzące dla osób w kryzysach. Słyszą je niekiedy młodzi ludzie. Padają też one w najnowszym spektaklu na deskach Teatru Miejskiego pod tytułem Słowo na D. Na scenie wystąpią aktorzy z grupy teatralnej Młoda Scena Leszno. Zespół od dwóch miesięcy intensywnie pracuje nad premierą, która odbędzie się już w najbliższą sobotę, dwudziestego czwartego stycznia o godzinie osiemnastej. Słowo na D opowiada o problemach młodych osób. Dotyka tematów trudnych i nieoczywistych. Skupia się na tym, co często bywa pomijane.
Odejdź! Dorośli rozmawiają. Psycholog? A co ty już z matką porozmawiać nie możesz?
Głównie to, z czym, z czym się zmagają młodzi ludzie, to jak bardzo problemy psychiczne, emocjonalne, szczególnie depresja, o której tutaj mówimy, jest zjawiskiem, chorobą niejednoznaczną, że ona nie jest tylko o tych młodych ludziach, którzy siedzą samotni w słuchawkach i ubierają się na czarno.
Dużym wsparciem dla zespołu jest reżyserka Paula Głowacka, która wysoko ocenia zaangażowanie młodych aktorów.
Są osobami niesamowicie inteligentnymi, niesamowicie zdolnymi, o wspaniałej, ogromnej wrażliwości i wyobraźni.
Oficjalna premiera odbędzie się w sobotę, lecz to nie będzie jedyna okazja, by obejrzeć młodych aktorów. Na scenie pojawią się również następnego dnia, w niedzielę dwudziestego piątego stycznia. Bilety na spektakl wciąż są dostępne w kasie lub na stronie internetowej Teatru Miejskiego.